Dobry wieczór. W środę 27 października witam Państwa i zapraszam na dwa losowania. Multilotka i dużego lotka. Rozpoczynamy od losowania multilotka. W kasecie maszyny losującej znajduje się 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny losującej jest pusty, następuje zwolnienie blokady i rozpoczynamy losowanie 20 liczb. 40, 76, 4, 16, 62, 27, 51, 67, 79, 46, 9, 56, 19, 54, 6, 61, 32, 36, 35 i 21. Było to losowanie multilotka. Teraz zapraszam Państwa na drugie losowanie. Będzie to losowanie dużego lotka. W kasecie maszyny losującej znajduje się 49 kolejno ułożonych kul. Komora mieszania jest pusta, następuje zwolnienie blokady i rozpoczynamy losowanie 6 liczb. Oto wylosowane liczby. 12, 30, 47, 21, 41, 1. Dziękuję Państwu za udział w dzisiejszym losowaniu. Jutro zapraszam na losowanie multilotka i Twojego szczęśliwego numerka, w którym przewidywana pula wygranych pierwszego stopnia może wynieść 775 tysięcy złotych. Zapraszam do kolektury i życzę wysokich wygranych.